Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Zapraszam dzisiaj do obejrzenia, do wysłuchania filmiku. Filmiku troszeczkę o innej tematyce niż do tej pory tutaj przedstawiałam, a dotyczące troszkę spraw bieżących w polityce, a mianowicie spraw dotyczących sądownictwa. Dzisiaj Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydał wyrok dotyczący właśnie sądownictwa, dotyczący Krajowej Rady Sądownictwa, dotyczący Izby Dyscyplinarnej. I chciałam właśnie przyjrzeć się w kartach, zobaczyć, co dalej z polskimi sądami. Dzisiejszy wyrok, z dzisiejszego wyroku wszyscy są zadowoleni. Osoby powiązane z rządem są zadowolone z tego wyroku, dlatego że interpretują to w ten sposób, że Trybunał Europejski stwierdził, że nie ma kompetencji co do rozpatrywania tutaj tych spraw i ponownie nakazał Sądowi Najwyższemu Polskiemu zająć się tą sprawą. Natomiast osoby związane z sądownictwem, osoby związane z opozycją także są zadowolone z tego wyroku, dlatego że oni twierdzą, że tutaj Trybunał Europejski wskazał na wadliwe wybieranie sędziów do Krajowej Rady Sądownictwa, ale także do Izby Dyscyplinarnej, a co za tym idzie, do wybierania sędziów do sądów także powszechnych. Także wszyscy są zadowoleni. No ale co dalej? Czy rzeczywiście sytuacja z sądami, sądownictwem w Polsce jest zła, tak jak twierdzi opozycja czy osoby związane z sądownictwem, czy jest dobra i coraz lepsza, jak twierdzi to rząd i osoby powiązane z rządem? Właśnie, przyjrzyjmy się temu. I już kładę na to karty. Zaraz Wam powiem, jak to właśnie w kartach, jak to w sposób taki obiektywny tutaj karty pokazują to, co się w tej chwili zadziało i to, co się zadziało i zadzieje właśnie w sprawach dotyczących sądów, polskich sądów, sądownictwa. Czy ten wyrok dzisiejszy cokolwiek zmieni, czy nie? I już Wam mówię.
I teraz kto ma rację, prawda? Może tak najpierw. Czy osoby związane z rządem, czy osoby związane z opozycją? Kto z nich ma tą rację, prawda? Powiem Wam tak, po części tak naprawdę wszyscy z nich mają rację. Dlaczego? Fakt, nie może być tak, że każdy ma rację. Osoby związane z rządem będą się trzymać tego, że jest dobrze, żeby nie wiem jakie argumenty przedstawiać, będą właśnie tak okręcę, przepraszam, że powiem kota ogonem, że z każdej sytuacji znajdą rozwiązanie. Karta sądu ostatecznego tutaj pokazuje jasno, że tak naprawdę dla nich nie jest istotne, kto ma rację, nie jest istotne, czy jest to zgodne z prawem, zgodne z konstytucją, czy nie. Ważne jest, żeby to oni tak naprawdę mieli rację. Czyli nieważne, czyja racja, ważne, żeby to była moja racja, tak? Tutaj podchodzi do tego strona rządowa. Opozycja, może weźmiemy opozycję i osoby związaną z sądami, dobrze? Czyli tutaj weźmiemy jakby trzy zainteresowane troszkę strony. Opozycja. Czy co zrobi z tym opozycja? Czy tutaj jakieś, nie wiem, ustawy będzie proponować? Nie, nic z tych rzeczy. Opozycja siądzie się w tym wszystkim. Bardzo fajnie tutaj na tej karcie widać. Głośno będzie grzmiała na temat, co jej się nie podoba. I tak naprawdę wszystko zostawiała na później. Siódemka denarów, karta, która pokazuje czas, czyli na zasadzie zrobię cokolwiek, powiem cokolwiek i na tym najprawdopodobniej się skończy lanie wody, powiem tak. Także w ten sposób tutaj karty pokazują opozycję. Kwestia sądów, sądownictwa. Myślę, że chyba najwięcej w tej sprawie tutaj jest do zrobienia właśnie po stronie sądów. Tak jak tutaj Trybunał Europejski tutaj w wyroku nakazał zająć się tą sprawą Sądowi Najwyższemu w Polsce i Sąd Najwyższy będzie się tym zajmował. I czy wyroki, które będzie wyda w tym względzie, czyli czy stwierdzi, czy Izba Dyscyplinarna była wybrana zgodnie z konstytucją, czy zgodnie z normami prawnymi. Co to da? To tak karty mi to pokazują jakby, okej, jedne, nie wiem, jedni będą tego przestrzegać, inni tego nie będą przestrzegać. Mam wrażenie, że robi się z tego tak naprawdę totalny, totalny chaos. Im bardziej, im dłużej trwa taka sytuacja tutaj w Polsce związana z sądownictwem, coraz większy bałagan się robi. Nie widzę tutaj, żeby strona rządowa próbowała zmienić swoje ustawy, które do tej pory zrobiła. Nie widzę tutaj, żeby opozycja w jakiś sposób próbowała wymóc to na stronie rządowej. Osoby związane z sądownictwem, Sąd Najwyższy wydadzą wyrok zgodnie z prawem, zgodnie z konstytucją, ale co z tego, że każdy będzie interpretował to na swoją modłę. Tutaj czwórka buław w odwrocie, która mi się pojawia tutaj na przyszłości, pokazuje jedno, po prostu brak poczucia bezpieczeństwa, chaos w tym wszystkim i zupełnie sądownictwo po prostu postawione na głowie. Jak to ma się w przełożeniu na zwykłego Kowalskiego, na nas właśnie tutaj osób, którzy jesteśmy Polakami, mieszkamy tutaj w kraju. Czy to w jakiś sposób niekorzystnie? Uważam, że tak. Myślę, że inaczej, czy to, co się dzieje, tyczy się Kowalskiego? Tak, tyczy się. Dlatego, że w dalszej perspektywie mam wrażenie, że będzie można tutaj, brak poczucia bezpieczeństwa w tym wszystkim mi wychodzi, czyli taki Kowalski nie będzie tak naprawdę wiedział do końca, czy wyrok, który został wydany dla niego, czy ktoś kiedyś tego nie podważy. Czy w ogóle część, może być tak, że część spraw może być zawieszona, część spraw może być odwoływana. I tu właśnie jedno, co mi się tutaj ciśnie na usta, to jest taka wolna amerykanka.
Czy teraz, prawda, jest taka, nie inna władza, te osoby z nią związane, czy cokolwiek zmienią? Nic. Nic nie widzę, wręcz przeciwnie, będą próbować. Karta diabła jest to karta takiego owiązywania, manipulacji i mam wrażenie, że właśnie będą jeszcze bardziej próbować to wszystko zagmatwać. Dziewiątka kielichów, karta, która także mi tutaj czasem wskazuje na takie dwulicowość, na robienie dobrej miny do złej gry i właśnie manipulację. Będzie próbowała jak najbardziej. To jest karta diabeł, jest to karta też korupcji, czyli tutaj skorumpować władzę sądowniczą, uzależnić ją w jakiś sposób od siebie, żeby mieć z tego korzyści. Opozycja, sądy, opozycja swoje, sądy swoje, a rządzący mam wrażenie, że i tak będą robić to, co im się będzie podobać, tak jakby nie brały zupełnie pod uwagę ani orzeczenia Trybunału Europejskiego, ani orzeczenia polskich sądów. No dobrze, czy w dalszej konsekwencji, może tutaj zobaczmy już na koniec tak ogólnie. Powiem tak. Karta głupca, karta dziesiątka mieczy. Jest to początek i koniec. Do czego to doprowadzi? Głupiec to jest karta takiej beztroski właśnie, beztrosko podchodzenie do spraw sądowych, do tego, co się dzieje, do sytuacji prawnej w Polsce. I dziesiątka mieczy. Tutaj fajnie macie na tej karcie 10 mieczy wbite w plecy. W którymś momencie właśnie w ten sposób to się zakończy, że będzie tak totalny chaos, że trzeba będzie tak naprawdę wszystko zacząć od początku. I myślę, że w którymś momencie tak się zadzieje. W najbliższej przyszłości tego nie widzę. W najbliższym roku nie widzę, żeby cokolwiek miało się zmienić w sytuacji tutaj sądów w Polsce, sądownictwa. Natomiast dojdzie to do takiego momentu, że nie będzie wyjścia, jak tylko po prostu zacząć od początku i zrobić od początku porządek. Myślę, że tutaj kwestia jest mag, pojawia mi się mag, nie wiem, kojarzy mi się to z prezydentem. Myślę, że tutaj z chwilą zmiany właśnie głowy państwa, bo zresztą i tutaj i papieża mam, czyli to też jest osoba, która w jakiś sposób przewodzi.
Myślę, że znajdzie się taka osoba, która będzie stała gdzieś na czele, właśnie tutaj osoba związana z prezydentem, najprawdopodobniej, która zapoczątkuje, zainicjuje właśnie jakby robienie porządków na tle prawnym w Polsce. Nie sądzę, żeby to był ten prezydent, który w tej chwili mamy, tego prezydenta. Tak jak wspominałam we wcześniejszym filmiku, kiedy robiłam prognozę dla Polski na 2020 rok, sądzę, że będziemy mieli innego prezydenta w przyszłym roku i myślę, że to będzie ta osoba, która w jakiś sposób zainicjuje to i pomoże, czy pozwoli właśnie na uporządkowanie prawne w Polsce. Dziękuję ślicznie Wam za wysłuchanie. To było taki przekaz kart dotyczących właśnie sytuacji związanej z sądami w Polsce. A my, co my, ten zwykły Kowalski, z tym wszystkim możemy zrobić, moi kochani? Chodzić na wybory, bo to jest chyba najistotniejsze w tym wszystkim. Właśnie nie udawać, że to nas nie dotyczy. Wielka polityka poszczególnych osób rzeczywiście może niewiele tyczyć, ale to potem ma się przełożenie na to, co dzieje się w naszym kraju i summa summarum na końcu tego łańcucha jesteśmy my, pojedynczy ludzie i niestety tyczy wtedy nas to i czasem bardzo mocno. Życząc Wam, kochani, dużo dobrego, żeby wszystko to, co się dzieje się jak najkorzystniej dla nas wszystkich się zakończyło. Pozdrawiam Was ciepło.